Nie, ja tam robię zdjęcia. Co?
My się tutaj uśmiechamy, ustawiamy do zdjęcia.
My sobie usta chcemy pomalować. On nagrywa, ja wiem.
<laughs> Nie, nie nagrywam.
Ja to dla Baśki robię. Zobacz, jak ona pełna.
A Baśka to się wyspała w autobusie na prosto. Raz nadepnąłem, przepraszam.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to było konieczne. Ona mi ufa, daje mi rękę, wszystko zamieniam w bajeczne. Niech trwa jeszcze hotelowa doba w apartamencie. Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to było konieczne. Ona mi ufa, daje mi rękę, wszystko zamieniam w bajeczne. Niech trwa jeszcze hotelowa doba w apartamencie.
O cholero. No piękny jesteś.
Poczekaj, bo to idzie do dokumentacji.
Piękny i bogaty.
Ale zrób mu zdjęcie, że będzie ładnie wyglądał.
No, ładnie wygląda. Za długie ręce masz, żeby ci pyknąć, wiesz.
Złodziejskie.
Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi, to każda gwiazdka piosenkę zanuci. Nim kwiat przekwitnie, nim gwiazdeczka zleci. Słuchaj, bo to są najlepsi poeci, gwiazdy błękitne.
Tutaj, tutaj jest ślad, jak polski biały orzeł zrobił kupę na ukraiński. To jest symboliczne. A, a Renata będzie teraz deklamowała w międzyczasie.
Dzisiaj daleko pojechałem w gości i dalej mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, z tamtych gwiazd światłości, przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woni, bo mi zaprawdę odmłodnieć potrzeba. Wróć mi więc z kraju taką jakby z nieba. Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi.
Po co ty wstajesz?
Panoramę ci robię.
Spojrzeń i nikt nie zna ciebie tak jak ja. Mam bilet donikąd, dwa miejsca z widokiem, przy największym z okien. Zobaczysz, jak płonie świat, pokażę ci sufity z gwiazd. Mam bilet donikąd, mój labirynt bez mapy. Nie mam żadnych gwarancji. Zobaczysz słońce i deszcz i może dowiesz się, kim jesteś.
Jest istotą posiadającą cztery kończyny. Te zaś dzielą się na dwie górne i dwie dolne. Przemieszcza się najczęściej w pozycji pionowej, choć może również poruszać się korzystając ze wszystkich czterech kończyn naraz. Większość ma podobne ubarwienie. Białe głowy o twardej powierzchni i jaskrawe korpusy. Każdego ranka setki osobników wypełza ze swoich nor i zwolna, lecz z ogromną determinacją zmierza do miejsc codziennych spotkań. Tu rozpoczyna się wielkie żerowanie. Po zakończeniu posiłku osobniki te zaczynają poruszać się w sposób dość chaotyczny, bez wyraźnego celu i powodu. Część z nich ryje w ziemi. Nie odbywa się to jednak tak jak u przedstawicieli ssaków z rodziny kretowatych, które ryją pod ziemią. Ten gatunek zadowala się na ogół powierzchniowym zrywaniem darni, co czyni z wielkim namaszczeniem. Bez pośpiechu. Można odnieść wrażenie, że to zajęcie nader niebezpieczne, wymagające skupienia i rozwagi. Czasem kilku patrzy jak jeden, prawdopodobnie zwiadowca, wykonuje wykop. Otaczają go wtedy i troskliwie się przyglądają. Pilnują, by nie spotkało go coś złego, by zajęty kopaniem nie padł ofiarą drapieżnika. Przeszukane miejsca znaczy, pokrywając je cuchnącą, szaro-czarną substancją.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Dobra, mam was nagrane i teraz sobie będę przypominał.
Wolę moje złoto na szyi, ciebie w bikini, szejki waniliowej, może tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy. Bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. A to nie jest łatwe, jeśli nie znikniesz mi znowu po nocy, chyba się oświadczę.
One chcą się bawić całą noc. Nie starcza im czasu, żeby kochać. Z pękniętego telefonu proch błyszczy się na skórze tak jak brokat. To kiedy będziesz miała tego dość, zadzwoń do mnie, a zapomnisz o kłopotach. Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. Widzę to po twoich dużych oczach.
Ojej, to film nagrywam. <laughs> Dobra. Marlena? Możesz się przesunąć. Kurczę, gdzieś się odwróciła mi kamera.